Już od kilku lat w moim kalendarzu zaznaczam na czerwono dzień targów książki i przyłapałem się na tym, że dopiero w tym roku poddałem się refleksjom, po co tak naprawdę tam jeżdżę. I nie chodzi tutaj tylko o zapełnianie kart pamięci materiałem filmowym, który jak widać bardzo się przydaje. Nie chodzi też o zakupy książkowe, bo od tych nieprzeczytanych tytułów moje półki wstydu aż się uginają. Chociaż nie będę was okłamywał, kupienie książki lub komiksu na targach stało się dla mnie tradycją, którą żal porzucać. Pióra pisarzy również w ten dzień nie wykorzystuję, ponieważ czerpię nieskrywaną satysfakcję z obserwowania kolejek do autorów. Nie dlatego, że sam w nich nie stoję, ale dostaję świetny argument do dyskusji na temat poziomu czytelnictwa, rzekomo zatrważająco niskiego. W konsekwencji moich działań książkowych nieodzownym punktem programu stały się spotkania z wami, te planowane i te z przypadku, które utrzymują poziom mojego cukru na długo po zakończeniu targów. Ktoś mądry napisał kiedyś, że najważniejsze są słowa niewypowiedziane. I jakkolwiek to nie zabrzmi, przyjemność na imprezach książkowych zaczęło mi sprawiać obserwowanie innych czytelników, nawet jeżeli odbywa się ono przez obiektyw kamery. Przyłapywałem się na tym, że podglądałem, co jest podczytywane, o jakiej książce się dyskutuje, jaka premiera wzbudza największe zainteresowanie, u jakiego wydawcy zostawia się najwięcej pieniędzy. Wsłuchiwałem się nie tylko w to, o czym się mówi, ale też jak się mówi. I możecie mnie posądzić o stronniczość, o gloryfikację środowiska książkowego, do którego przecież sam należę, ale nie trzeba znać słów, aby usłyszeć język ludzi podzielających tę samą pasję. Nie spodziewałbym się, że można tak żywiołowo rozprawiać o książkach, albo inaczej, że książki są dla innych pretekstem do tego, aby uprawiać zagrożoną chyba już wyginięciem sztukę rozmawiania. Idąc dalej w swoich obserwacjach, postawiłem tezę: jesteś tym, co czytasz. Jednakże nie byłem w stanie jej dowieść lub też uznałem, że jest błędna. Konsumowanie kultury, choć może poniekąd przypominać zagryzanie drożdżówki i zostawać w nas na dłużej lub też krócej w zależności od przemiany materii, jest procesem zdecydowanie bardziej skomplikowanym i zależnym od wielu czynników. Bo przecież nie każdy czytający kryminały jest mordercą, erotyki nie są zarezerwowane dla nimfomanek, czytelnikami komiksów nie są tylko dzieci, a w literaturze naukowej nie zaczytują się tylko profesorowie. Nie zawsze w wyborze lektury głos przyjmuje nasze wewnętrzne ja. Musimy pamiętać, że literatura spełnia także, o ile nie przede wszystkim, funkcję rozrywkową, a do niej sięgamy często pod wpływem chwili. To tak jak z muzyką. Słuchanie Rammsteina o poranku nie oznacza, że w glanach i czarnym t-shircie ruszę do pracy. Zabawa do muzyki disco polo na weselu nie czyni ze mnie posiadacza wszystkich płyt zespołu Akcent. I odwracając sytuację, możemy stygmatyzować czytelników, ponieważ nie czytają literatury pięknej, albo zarzucać niewrażliwość, ponieważ nie wzruszają się na zakończeniach powieści obyczajowych. Brzmi absurdalnie, prawda?
Dzięki swoim książkowym podróżom nauczyłem się przede wszystkim tolerancji dla czyjegoś gustu i tego, że każdy z nas, czytelników, jest inny, nawet jeśli wszyscy trzymamy w ręku tę samą książkę. I pewnie wybitny psycholog byłby w stanie nakreślić mój portret psychologiczny na podstawie literatury, którą czytam, choć wydaje mi się, że ważniejsze od tego, co czytam, byłoby dla niego, jak rozumiem to, co czytam. I może nawet bym nie protestował, bo przyznaję, że utożsamiam się z niektórymi bohaterami z książek, które znajdują się na moich regałach. Tak jak podziały na gatunki są niezbędne, bo pomagają nam szybciej znaleźć to, czego szukamy w księgarni, tak wartościowanie i kategoryzowanie czytelników podług ich wyborów książkowych jest niewłaściwe, niesprawiedliwe i staje się źródłem wielu przykrych w konsekwencjach uprzedzeń, a nawet prowadzi do konfliktów i wzajemnego wykluczania. Skoro stajemy w obronie twierdzenia, że nie powinno się oceniać książki po okładce, to nie powinniśmy poddawać ocenie drugiego człowieka, przyjmując za kryterium jego preferencje literackie lub też ich brak, bo fetyszyzowanie czytelnictwa nie jest jego dobrą promocją. Jeden z członków naszej społeczności, Adam, napisał kiedyś, że powinniśmy mnożyć czytelników zamiast ich dzielić. A ja dodam, że nikt z nas nie posiada monopolu na kreowanie gustów, o których swoją drogą podobno się nie dyskutuje. Skoro wiele pokoleń zajęła nam walka o wolność słowa i wyboru, to nie odbierajmy jej sobie nawzajem. Cieszmy się powszechnym dostępem do literatury i faktem, że mamy niemal nieograniczoną przestrzeń do wyprowadzania umysłu na spacer po wyobraźni. Każdy może podróżować gdzie tylko zechce. Nie wiem jak wy, ale ja z chęcią udałbym się nie do przeszłości wypełnionej cenzurą, ale do tych światów książkowych, które czekają na odkrycie. I czasem nawet mam ochotę już z nich nie wracać. Ale nie mogę, bo mam tutaj jeszcze dużo do zrobienia.